Cześć, z tej strony Raon, a to jest Darksiders 2. I tak, jestem troszeczkę w innym miejscu niż w ostatnim odcinku, dlatego że po prostu teleportowałem się. Zaraz wam pokażę, żebyście nie mówili, że nie nagrywam wszystkiego. Byłem w tym miejscu, o, Cytadela z Kości Słoniowej. Pokonaliśmy tam bodajże skrybę, który wyjawił nam fajną tajemnicę, nawet może nie tak o tyle fajną, ale ciekawą. Tak, no i po prostu stamtąd wziąłem teleport do Kryształowej Wieży, gdzie musimy stawić czoła Archontowi. Właśnie, Archontowi. Okazało się bowiem, że skryba powiedział nam, że cały ten Archont to tak naprawdę pierwszy anioł, który uległ spaczeniu. Tak jest. No fajnie, tylko że dobrze to ukrywał. O, tak to powiem. Bardzo dobrze to ukrywał, że nie widać tego spaczenia po nim, ale to właśnie od niego się to wszystko zrodziło. To on całe te miasto zaraził tą mroczną mazią, no można to chyba tak nazwać. No i teraz, aha, jeszcze się okazało, że to on trzyma cały ten klucz potrzebny nam do studni. Pierwszy ten klucz, bo są dwa. No i co? Oczywiście nie damy się w konia robić, musimy mu skopać trochę dupę, żeby nas zapamiętał. Niepotrzebnie, widocznie niepotrzebnie żeśmy przechodzili te wszystkie dungeony. No ale musieliśmy się dowiedzieć tego w jakiś sposób. No i teraz właśnie sobie będziemy podążać do góry, tam gdzie jest Archont, aby stoczyć z nim bitwę o klucz. Tak jest, o klucz. Przy okazji kupiłem sobie cały sprzęt, wszystko co było możliwe, co było według mnie najbardziej optymalne dla tej postaci. U tego tam na dole anioła. No oczywiście potionki, nie potionki, duperele. Tak więc wyposażony jestem na fulla. No i dobrze, teraz się zamykam. Oglądnijcie sobie tą scenkę.
No! The key, Archon. I know you have it. It is mine!
Even though he wanted me to, I couldn't destroy the key. Surely you understand, Horseman. I did what I had to do. Open the well. Protected the key. From the questions they asked. And from you. Only I may bear the key.
Wow. Okej, jest i nasz przeciwnik.
Light of all that is holy, destroy you!
No na pewno ty już do tej światłości nie należysz. Okej, dobra. Pierwsze co? Spluwka. Spluwka może się przydać. Aha. Zaraz, zaraz, zaraz. Wow, ta osłona go ochrania. No tak, nic z tym nie zdziałam za bardzo. Wow, czekajcie, czekajcie. Tam jest punkt. Tak jest, udało się sprowadzić go na ziemię. To już? Nie no, bez jaj. Wow, skrzydełka poszły się jebać. Zła się nie ulękniesz, przecież ty jesteś tym czystym złem, jeśli to można tak powiedzieć. Czekajcie, co on kombinuje? Jak ja mam przed tym uciec, powiedzcie mi? Jak on lata, jak nie... A, ma skrzydła jeszcze te odrosłe mu, czy te mniejsze jakieś? Wow, coś wyrosło, ale to są spaczone skrzydła. Dobra, spokojnie, spokojnie. O, coś się dzieje. Złapał mnie. To chyba nie miało tak wyglądać. Okej, zaraz powinno być po nim. Wow, gdzie jesteś?
Chwila. Dobra, już jesteś mój, skurczybyku. Kurczę, tam już było nad jego głową B przycisk. Dobra, dawaj, łap. Okej. Święty klucz, który otworzy bramę do studni dusz. No proszę, mamy nasz klucz. Wróć do wroniarza. No i fajnie, fajnie. Pokonaliśmy Archonta. Aż tutaj wywaliło połowę tej rundy całej, tej platformy. I tak, chyba jedyne co nam pozostaje to teleportacja do tego punktu. Zaraz zobaczymy sobie. Stąd przyszliśmy. Tak, tu jest ten punkt. Wróć do wroniarza. Dobra, to tutaj możemy się teleportować. Zaraz zobaczymy, co wroniarz nam powie ciekawego. Ale chyba brakuje nam jeszcze jeden klucz, który jest u demonów.
I have the angel key.
Then your task nears its end. I can open the way, Death. But you must find the other key.
The demon key.
Yes. Tread lightly. There is naught that way but shadow.
Kurczę, no. Jeszcze został nam klucz demonów, tak jak mówiłem. Idziemy, zobaczymy, co za kraina tym razem na nas czeka. Ale tak jak Wroniarz mówił, nasza misja pomału dobiega końca. Tak mi się zdaje, że to już jest jedna z takich ostatnich misji. Dobra, portal do krainy cienia.
Szalona królowa, zbadaj krainę cieni. Otrzymujesz punkt umiejętności. Zapomniałem właśnie. Zaraz sobie go rozdamy. Tak, nie w tą stronę, tutaj. Tak, biorę te tornado, bo jest fajne, fajne jest. Na dużą ilość przeciwników jest idealne. I tak, spójrzmy jeszcze sobie na mapkę, jak wygląda w ogóle cała ta kraina. Tak, drzewo śmierci, no dobra, też nie jest za dużo. Tygiel. To samo było w krainie aniołów. Czarna skała, tutaj, zbadaj krainę cieni. Mamy tak, kraniec cieni. Tak, cała ta mapa nie jest duża, tak samo jak mapa aniołów. No, kraina aniołów. Tak więc, no co, ruszamy do tej krainy.
This is no place for a horse.
Aha, jeszcze nie mogę wezwać konika.
Welcome to Shadow's Edge, horseman. Now, go as the crow flies, or your brother is lost.
This place looks familiar.
As well it should. This is the dark reflection of the Crystal Spire, a realm where demons rather than angels keep watch. But corruption turned their gaze inward, and what they saw there destroyed them.
What of the key?
It remains within, bound by a powerful master.
I tak, dowiedzieliśmy się tylko tyle, że klucza strzeże jakaś potężna istota, co wcale mnie nie dziwi, bo jakżeby mogło być inaczej. No ale dobrze. Podążajmy dalej. Tak. Tu jest co? Aha, to jest ten cały online, coś tam, skrzyneczka. To sobie darujemy.
Welcome to the Dark Kingdom, horseman.
If you're following me,
<laughs> Nothing of the sort. I've come to part demons from their coins, and you from their souls. Are we so different?
I'm looking for a key.
But of course, Samael keeps many wonders in the vaults beneath the Black Stone. I have come to trade for what few he would part with. But I fear not all is well in the Red Court. Samael would never let his realm slide so far into nothingness. Beware of what you find on Samael's throne, and whom. Rumors are all that escape the vortex of a mad Queen Lilith who still clings to rule.
Lilith, why am I not surprised? Samael was there when I fought the Nephilim.
No doubt watching with great interest. The demon Samael plays a game of his own devising, and we are his pawns.
I've heard of this place, the Black Stone.
Yes, the throne of Samael, the Blood Prince, the Red Wanderer. He has many names, yet one home.
Not much left.
<sighs> Corruption devours the Black Stone, as it has countless worlds, as it will the Forged Lands, the Undead Plains, even Earth.
That is corruption. What does it seek?
The end of existence itself. And in its place, nothingness.
And how do we fight that?
We don't. Your precious balance only serves to stay its hand. But what do I know? I am but a simple merchant.
No jak na kupca dużo wiesz, ale zobaczmy, co masz w wyposażeniu.
All new items from lands near and far.
Nic ciekawego. Nic, nic. O, o, o. O, tu jest coś ciekawego. Zaraz, zaraz. No to by mnie interesowało.
Tutaj raczej nic. No i tak.
I know you'll take good care of the path before you.
Dobra. To co chciałem mam. Jeszcze tylko założę tam jeden przedmiot, który od niego kupiłem. On był chyba tutaj, co? Nie, to nie tu. Tutaj. Dobra. No i co? Zmierzamy dalej do naszej krainy cienia. Kraniec cienia. Znajdź szaloną królową. Okej. Dobra, zaczynamy znowu to samo, czyli multum zagadek pewnie na nas tutaj czeka. Już tutaj nie wiem gdzie iść. Prawa strona, zacznijmy sobie odtąd. Co tutaj nas spotka? Do góry, do góry, do góry. Kolejne drzwi. Dobra, chyba dobrze idziemy.
Thanks for the warning. You can come out now, Lilith.
Do you blame me for hiding? You are death. Where you ride, no one is safe. Not even your mother.
You are not my mother.
Did I not create Absalom from the mingled dust of angel and demon? And from that first Nephilim were not the rest formed? They were brothers to the horsemen. Yet when the riders slaughtered the Nephilim, only you showed remorse. Why did you not cast the amulet into the abyss, as the council ordered? Why spare their souls, if not to one day undo your sin?
My sin? This corruption was born in Absalom. It rises from him like a black tide, and you, Mother, must help me stop it. Where is the demon key?
In Samael's keeping. But he is gone now, and the key has vanished.
Oh, don't worry, my child. Time, like sin, may be undone. With this, you can return to the past, to Samael's stronghold before his fall, and find the Demon Key. I only ask that when you reach the Well of Souls, you will answer your heart and resurrect the Nephilim.
No proszę. Ulepszyła nam artefakt. Zobaczmy, co to jest. Ulepszona wersja Władcy Pustki. Ten przedmiot tworzy pustkę między teraźniejszością i przeszłością, co umożliwia podróż w czasie. O kurczę, już się boję tego używać. Dobra, no do tego lepiej nie wchodzić. Tutaj coś jest. Stronnica może być. Dobra. Dobra, chyba trzeba wrócić, tak mi się wydaje. Chociaż zobaczmy jeszcze sobie tą Władca Czasu. Czy to też trzeba w jakichś określonych miejscach używać? Chyba tak.
Welcome back. I was growing lonely.
Pomów. Gdzie jest klucz demonów?
You still haven't told me where to find the key.
I share Samael's bed, not his secrets. If you want the key, you must speak with him yourself.
I don't believe Samael simply vanished.
Death, my love. You know so little about the infernal realms. There is a new order coming. Built upon the fall of man, every demon vies for power. If Samael is missing, he is not the only one.
What brings you to Samael's kingdom?
I am drawn to raw power, and no demon in any realm can match that of Samael. He could have ruled over us all, but now he is gone. And that destiny once again falls to my children. Bring back the Nephilim, and all of creation will be yours.
But at what cost?
Ha. No, nasza matka nie wygląda na dobrą osobę. Ale czego można się spodziewać po demonie? Dobra, zejdźmy na dół, zobaczymy te drugie drzwi.
I zaraz zobaczymy, do czego nasz artefakt jest zdolny. Cofanie czasu między teraźniejszością a przeszłością. Ciekawe, ciekawe. Dobrze, tu są te drugie drzwi. Już kiedyś grałem w taką grę chyba, gdzie trzeba było się cofnąć w czasie, żeby coś zbudować, a później to w przyszłości było. Coś tak kojarzę, ale nie pamiętam, co to za tytuł był. No i fajnie. O, robaczek. Tak, tutaj już widzę. Chyba na tych... Tak, tu można tego używać. Aha, tak to działa. <laughs> Fajne, fajne. Dobra, czyli tak, jak widzicie, cofnęliśmy się w czasie, gdzie to wszystko jeszcze tutaj no po prostu stało w miejscu, nie zapadło się. O, ty masz kółko, to mogę cię wykończyć. Szkoda, że w tej formie nie mogę jeszcze sam walczyć. Zawsze to większy damage by był. Wow, to ty mnie tak przyciągasz. Ale mi życie schodzi. Dobra.
Dobra, wkurzyłeś mnie trochę. Okej, poszli w końcu. Skąd my przyszliśmy, tak? Dobrze, dobrze. My przyszliśmy stamtąd. Dobra, jeszcze zapomniałem wziąć tego jednego elementu. Dobra, jest. Pokazały nam się dwie drogi, na wprost nie, na lewo i na prawo, ale dobrze. W tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek i ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny już niedługo. Na razie, cześć!